Kazań Arena, FIFA World Cup dwa tysiące osiemnaście Rosja. Francja sensacją przegrywa z Australią. W Kazaniu. Statystyki meczu. Wydarzenia. Yy, obstawiam, że cały mundial nie wygra Francja. Nie wygrają Francuzi. Mają bardzo słabych, yy, nie to zawodników, ale tracą Mbappé. No a zresztą zobaczcie sami. Mbappé, piąta minuta, przepiękna bramka
Jak to sytuację będą prowadzić? Jest!
na jeden do zera.
Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
No, może być groźnie.
Parę minut po tym, dwunasta minuta i takie to uderzenie.
Piłka posłana w pole karne.
Przepiękny gol na jeden do jednego.
Proszę Państwa, gol!
Tom Rogic.
Wyrównująca bramka, w którą chyba tylko oni wierzyli. Mieli gładko przegrać z faworyzowanym przeciwnikiem.
Na szczęście w futbolu nie grają nazwiska.
Kolejna sytuacja, no i właśnie w tej minucie czerwoną kartkę otrzymuje Kylian Mbappé.
I właśnie sędzia pokazuje Francuzowi czerwony kartonik.
No i stawia swoich kolegów i trenera w niewesołej sytuacji.
Aż bolało. Bramka Pogby, pięćdziesiąta piąta minuta, Dembele, Griezmann, Dembele i Pogba.
Paul Pogba!
Przepychanki to wszystko, ale skończyło się jednak bramką.
Gol! Czekaliśmy na niego! Patrząc na dotychczasowy przebieg meczu, należało im się to prowadzenie.
Ich przewaga jest bezdyskusyjna, a teraz będzie im się grało jeszcze łatwiej.
James
Ależ teraz smyka na skrzydle.
na dwa dwa.
Czy znajdą pozycję do James Casey?
Przepiękna bramka.
Jest bramka! Znowu mamy remis! Ależ są walczni! Wiedzą, po co wyszli na boisko!
A mieli być tylko tłem w tym meczu. Tymczasem
Jeszcze żółta kartka i
Coś niesamowitego! Rzut karny w takim momencie!
rzut karny. Nie wiem, co właśnie tutaj odwalił, bo inaczej tego
Sędzia nie miał żadnych wątpliwości. Rzut karny.
ma szczęście, że arbiter nie wyrzucił go z boiska.
nie da się powiedzieć. C D B.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj.
Ale oczywiście karnego bronił Lloris. Panenka nie, bez sensu. No i bramka w samej końcówce. Ładnie sobie to pograli, poklepali, dogranie, no i właśnie
Piłkę chyba do tego prosto. Szansa na oddanie strzału. Jest! Mamy bramkę!
strzelił przepiękną bramkę.
Ależ emocje! Przed meczem nie byli faworytami w spotkaniu, a tu proszę!
I koniec. No i wielka sensacja. Gdzie jest Didier Deschamps?
Obejmują prowadzenie w samej końcówce spotkania. Coś pięknego!
Powiem tak. Nie wiem. Natomiast stracenie tak ważnego, kluczowego zawodnika jak Kyliana Mbappé na ten czas, gdzie mu naprawdę idzie świetna forma, jest naprawdę bolesne. Zresztą same statystyki mówią wprost, że Francja dzisiaj po prostu była słaba.
No i zajmują w grupie ostatnie miejsce. Obstawiam, że cały turniej mogą mieć nawet problemy z wyjściem z grupy. E, tak bym to e, oceniał. E. No i co? No do zobaczenia do następnych mecz.